Kuźnia Talentów, zapraszamy! Droga młodzieży. Rugby, gitara, aparat i pędzel. To jest właśnie nasz ksiądz Frędzel.
Kuźnia Talentów. Ja talenty mam, on jeszcze nie ma, dlatego ja już na Kuźnię Talentów nie pojadę, a on musi jechać, bo to jest mu potrzebne.
Co robisz w wakacje? A może chcesz się nauczyć grać na gitarze? A może lubisz robić zdjęcia? A może nie grałeś nigdy w rugby albo rugby? Zapraszamy Cię na obóz Kuźnia Talentów do Jarosławca od 15 do 25 sierpnia nad morzem. Księża Michalici zapraszają Cię na to wielkie wydarzenie, na którym będziemy się uczyć tych wszystkich rzeczy. Do zobaczenia. Elo, ola! Jak nie przyjedziesz, to będziesz takim nieudacznikiem jak ja. <laughs>